Obie strony konfliktu poniosły w tej wojnie dotkliwe straty. Decydujące starcie będzie mieć miejsce w portowym mieście, które zaopatruje Darihorn w żywność. Ten, kto wygra tę bitwę, ostatecznie pokona swoich wrogów. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Pulchny Niedźwiedź i ponownie witam was na moim serwerze Pw Moda, tak, moim serwerze Pw Moda, powtórzę to jeszcze raz, moim serwerze Pw Moda, jakby ktoś jeszcze miał jakieś wątpliwości. Razem ze mną jest Zachajew, Lancelot,
Siemka.
Jestem.
Patriarcha
Dzień dobry.
oraz cała moja frakcja, która dzisiaj będzie uczestniczyć w ostatecznej bitwie o te wspaniałe miasto. Nasi przeciwnicy czekają na nas po drugiej stronie, są nordami, mają topory, mają imba puszki, a my jesteśmy ludźmi, którzy jeżdżą konno, więc wiemy, jak to się skończy, tak czy siak. Zachajewie, napisz im, że zaczynamy, że wbiegamy do miasta i robimy rzeź, ale ta rzeź ma być ogarniętą rzezią, to nie ma być byle jaka rzeź. Musimy wbiec i ogarniać, co się tutaj dzieje, prawda?
Ciekawe, gdzie oni się ustawili.
Osłaniać swoje plecy, cokolwiek. Nie rozdzielać się zbytnio, niech wszyscy biegniemy w jednej kupie. Dokładnie, mur tarcz, mur tarcz, to jest decydująca bitwa. Ten, kto wygrywa, znaczy ten, kto wygra, ten wygrywa serwer. No, trzeba to ogarnąć, panowie. To jest ten moment, o który tak czekaliście, moment, za który przegraliście na pustyni. Pamiętacie tę porażkę na pustyni? Ja już jej nie pamiętam, ja nie wiem, o czym ja mówię. Pamiętacie zwycięstwo w zamku Swadi? No ja pamiętam zwycięstwo w zamku Swadi. Zwycięstwo w zamku Swadi było przezajebiste po prostu.
Chyba tutaj ich nie ma, tylko z drugiej strony.
Dobra.
Afonso, Patriarcho, kto cię zabił?
Jakiś łucznik.
Czyli strzelają.
Gdzie oni są?
Strzelał do mnie.
Gdzie oni są? Ej, wszyscy razem, wszyscy do portu wtedy.
Jesteśmy w porcie, ich nie widać.
Się rozdzieliliśmy.
Wchodzę przez te drzwi od portu.
Ej, są.
Widzę stresu.
To.
Gdzie są?
Nie, to stresu.
Do stresu.
Czekajcie nas, bo się trochę rozdzieliliśmy.
Czuję się jak, kurde... Jakbym był obserwowany przez zabójców z każdej strony.
Kurde, rozdzieliliśmy się. No, no.
Gdzie są nasi?
Czekajcie, ja już idę z nimi.
Rozdzieliliśmy się.
Widzę ich, wracajcie na port, wracajcie do portu.
Wracamy, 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 stresu, stres.
Wracamy do portu. Biegam, biegnę, biegnę.
Oni zrobili znowu mur tarcz, ale mamy Warhammery. Teraz im to nie wyjdzie.
No teraz im nie wyjdzie.
Burni, strzelaj, burni, strzelaj.
Dobra. Gdzie oni są?
Nie?
Tutaj, tam.
Widzę ich, dobra.
Burni, bardzo ładny. Uwaga. A łucznik. Sfelip prawdopodobnie.
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił.
Ich tu jest pełno.
Dobra, panowie. Masakrować te lewackie ścierwa.
Nie bijcie się, atakujcie z góry, jeżeli już atakujecie.
Otóż to.
No i zostałem dwa razy od moich. Tylko i wyłącznie od moich już nie jestem zdolny do walki.
Patriarchę straciliśmy, prawda?
Tak.
Mhm.
No jadę, jadę.
Pater. Będziesz w tym samym miejscu przed wejściem?
Ja jakoś ich zajdę od pleców, postaram się bynajmniej.
No nie można się rozbić, jak ktoś... A, to bo ty jeszcze nie umarłeś, okej, dobra. Zapomniałem, bo ty jeszcze nie umarłeś. Wo. Nie dajcie się ścisnąć.
Nie możesz się uleczyć. Nie ma lekarza.
No i też na szczęście nie mają.
Nie mają?
Jadowity Filipa mówił, że nie będą mnie zabijać.
Nie mają.
Z czym ten Mikazur walczy, przepraszam bardzo.
I że to jest Żyd, on cię oszukał.
Felip tam stoi i strzela z
Żyd i
Ja to wiem.
łuku.
mason. Żyd i mason.
Żydzi i masoni. Wytępić masonerię.
Bardzo ładnie.
Koniec z tobą.
A 3 hity dostałem na twarz.
Ała! Oberwałem od Foxa. Celują we mnie frajerzy. Jaka przepychanka. <laughs> Ostateczna bitwa.
Burmistrza Felipa. Burmistrza Felipa.
Aż.
Dopóki Felip nie pocałuje mnie w pewne miejsce, to mu nie wybaczę.
Które miejsce masz na myśli?
Widzowie będą wiedzieć.
Nie wnikam, patriarcho, w twoje upodobania seksualne.
To dobrze. Wolę Felipa i księdza.
Kurde, gdybyśmy ich jakoś otoczyli, ale nie mamy jak.
Głupi Felip cały czas z łuku strzela.
Ja ich zachodzę od tyłu, więc...
Dasz radę?
Mhm.
Bambo Kutas został rozłączony. Ej, wbijają się w nas jak w Ej! Rzucili się na mnie!
Mam trzech na siebie. Koniec.
Ej, no, Zachajew, gdzie ty jesteś? Oni się przebili. Zachajew jak zwykle, Boże.
<clears throat> Zachajew, twoja wina!
Jak zwykle! Jak zwykle, Boże! No i cóż, chyba przegraliśmy tę ostatnią bitwę.
Ja jeszcze żyję, tak?
No niestety, ale no to już nie ma co
Znaczy...
Jeszcze żyję.
gadać. To już nie ma co gadać.
No to coś zmieni.
Przegraliśmy, Zachajew, przez ciebie i twoje taktyki z dupy.
Co przez... Jakie moje taktyki?
Przez ciebie.
Przecież ja jestem najlepszy tutaj.
Dobrze, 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 już starczy.
Przecież wszyscy dobrze to wiemy. I chciałem ich zgwałcić od tyłu.
Gdzie jesteście?
Przegraliśmy niestety, no.
Nie, ja jeszcze żyję. Kręć mnie.
Ja wiem, że przegraliśmy.
Kręć mnie. Kręć mnie. Ja ich zabiję wszystkich. Nie wierzysz we mnie?
Przegraliśmy.
Nie wierzysz we mnie? Patriarcho potrzebuje błogosławieństwa.
Nie.
O, jeszcze wyszedłeś.
Ja wiem, nie wyszedłem. Ja wiem, że przegrałeś.
Ja nie wyszedłem, ja jestem na polu bitwy.
Patrz, patrz.
Nic nie patrzę. No co? No jesteś sobie, żyjesz sobie jeszcze chwilę, ale ty za chwilę umrzesz. Patriarcha jeździ. Nasi ludzie strzelają. Nie macie szans. Chociaż może jakieś tam szanse macie.
Ladży. Felix do nas strzela.
GBD umarł z tego co widzę. No a tego jakoś nie widzę za HF, oni cię rozwalą. Jest ich za dużo.
Wbijać się w nich, wszyscy się w nich wbijamy. Ale tam, co nas, jeżeli nas zabiją?
No, ostatnia. Umrzyjcie honorowo. Umrzyjcie honorowo, Zachajew. Jak przystało na ród Ursusa. Jeżeli macie umrzeć, to w walce.
Och.
Żegnaj, Zachajew. Widziałem twoją śmierć, jest na kolejne. I tak oto lewackie Królestwo Nordów rozgromiło ród Ursusa. Smutny dzień zaiste to jest dla całego serwera Pw Moda, ale mam nadzieję, że ta seria z naszego z Mount and Blade'a, choć nie do końca udana, choć nie tak planowana jak miała być, to wam się podobała. Obiecuję, że więcej takich nie będzie. <laughs> Bo mi się nie będzie chciało znowu męczyć z ludźmi na serwerach, którzy płaczą o wszystko i tak dalej, i tak dalej.
Miło.
No i cóż, do usłyszenia w następnych materiałach.